Jesteśmy w Kazimierzy Wielkiej, jest z nami Szymon Bońkowski. Witam Cię, Szymon. Powiedz przede wszystkim, yy, walczy aż wa- trzech waszych zawodników z Arrachionu na przyszłej gali K S W dwadzieścia jeden. Razem z Pawłem Derlaczem musicie na pewno dzielić jakieś wasze obowiązki, czy ktoś zrezygnował z czegoś, coś dodał od siebie, żeby wszystkich za- zawodników zdołać yy, dobrze wyszkolić.
Mhm, no na pewno tak, to jest bardzo ciężki okres, są bardzo, bardzo ważne walki e, dla każdej z tych trzech osób, praktycznie e, no, no najważniejsze walki w roku, także, także w pełni poświęciliśmy się teraz temu. Paweł był z zawodnikami teraz e, na tygodniowym obozie we Wrocławiu, tam z, e, między innymi trenowali właśnie, <clears throat> w, w, sparowali z Mateuszem Masternakiem i boks, bokserami z klubu Maximus e, z, w Panczerze Wrocław i w Rio Grappling Club. Także główny, główny zamysł był pod kątem e, bokserskim, żeby pojechać się e, podszkolić i posparować właśnie z, z typowymi bokserami. E, także no, no cały czas jest coś na miejscu, tak samo poświęcamy się temu w pełni.
Ja rozmawiałem ostatnio z, z Tomaszem Bronderem i jakby sytuacja, kiedy on, jego zawodnik walczy z, z reprezentantem berserkerów, wtedy ty będziesz sędziował na pewno tą walkę. Ten, ten temat, nie wiem, z jakichś przyczyn był jakby trochę drażniący, albo przynajmniej nie, Tomasz nie chciał o tym mówić. Teraz już wiadomo, że ty będziesz, tak, sędziował tą walkę.
Tak, tak, ja mam sędziować.
A jak właśnie dzielisz obowiązki sędziego, trenera na, na tej gali, bo będziesz musiał być po prostu wszędzie?
Znaczy, jeśli chodzi o e, szatnię, no to akurat jesteśmy we dwóch, także nie ma problemu pod kątem rozgrzewki. E, tutaj Paweł ogarnia temat, to jest akurat jedna walka tylko do sędziowania, także dam radę. Jedyne co, no to po prostu na pewno e, będzie to dla mnie obciążenie psychiczne, no bo nie ukrywam, że będę na pewno e, emocjonalnie podchodził do tych trzech walk mocno. E, no i też e, pod kątem psychicznym na pewno e, będę musiał być skoncentrowany na, na, na walce, sędziując w ringu, także, także no na pewno psychicznie e, będzie to ciężki dla mnie dzień.
A jak Paulina według ciebie zniesie to psychicznie, no bo jednak to są miliony widzów zwykle na K S W, prawda, światła, tłum i tak dalej. Jak, jak ją do tego przygotowujecie i czy uważasz, że jest gotowa?
To znaczy, no tego nikt nie wie, jak, jak, jak to zniesie. Generalnie no, na, patrząc na kobiece M M A w Polsce, no to jest jedną z bardziej doświadczonych dziewczyn, no bo ma cztery walki, dziewczyny mają po jednej, po dwie, ma cztery walki, do tego ma e, bodajże sześć walk amatorskich, także <clears throat> troszeczkę e, jak na polskie warunki, no to trochę już powalczyła. E, obserwując ją, nie, nie ma aż takich problemów z psychiką pod kątem, e, nie, nie spala się aż tak bardzo, także e, myślę, że, że podniesie to. Także e, tutaj dwie dziewczyny będą Tak samo <clears throat> myślę, że obciążone, no bo Karolina też, też to jest jej druga walka, e, też nie walczyła tyle, także myślę, że też nie będzie to bez znaczenia dla, dla Karoliny tak samo.
A właśnie gdzie upatrujecie takich najmocniejszych punktów u Karoliny i która będzie taką najgroźniejszą bronią, tak, w walce z Pauliną?
Czy mamy na, na to fajny, myślę, że plan. Zobaczymy, czy, czy Paulina będzie się tego trzymać. Zobaczymy, no wiadomo, nie chcę teraz mówić e, o, o mocnych stronach <clears throat> czy o słabych, no bo to wiadomo, że będziemy to wykorzystywać, także e, na pewno jesteśmy przygotowani pod kątem taktycznym na tą walkę. To też nie, nie jest gwarancja, że, że zawodnik będzie się tego trzymał, no bo to jest różnie naprawdę, ale taktyka myślę, że dobra jest, także no zobaczymy, jak, jak, jak wyjdzie to w walce.
No, Aslambek ostatnio zaryzykował i przyjął y, walkę w Danii, właśnie gdzie niestety przegrał. Czy to w jakiś sposób go zmotywowało, czy może wręcz odwrotnie?
Myślę, że tak, myślę, że go zmotywowało. Czasami taka porażka też jest potrzebna. Eee, we wcześniejszych walkach popełniał też błędy, które e, i tak owocowały zwycięstwem, a tym razem popełnił błędy, które zaowocowały porażką, także myślę, że, że dopiero teraz wyciągnie wnioski z tych błędów, bo wcześniej popełniał je, ale nie wyciągał wniosku, bo i tak wygrywał, także, także wiadomo, że zawodnik e, coś tam wysłucha tych błędów, no ale nie, nie będzie się tym mocno przejmował, no bo wygrana walka i tak dalej. Także, także to jest inna sytuacja. Tutaj jednak te błędy przeważyły o, o przegranej i myślę, że, że to jest dobra nauka. Myślę, że Asłan jest mocny psychicznie i, i podniesie to i da się wszystko pierwszego grudnia.
No, a Borys znany jest z tego, że ma świetną obronę przed sprowadzeniami. Czy, mhm. czy Asłan jednak będzie próbował go przetestować w tej płaszczyźnie?
No tak samo jak z, z Pauliną, no to, to jest, jest plan na to. Zobaczymy, czy, czy, czy zawodnik będzie się trzymał. A jeżeli będzie się trzymał, czy zadziała, bo wiadomo, że, że to jest tylko plan, różnie może być w walce. No ale na pewno nie będę go teraz zdradzał.
E, rozumiem to pytanie oczywiste w zasadzie, bo podobnie z Mamedem też na pewno za dużo nie będziesz chciał wdawać, ale mhm. czy mnóstwo osób sobie zadaje to pytanie, jednak Melvin to jest naprawdę bestia, widać, wystarczy spojrzeć na jego kilka walk albo jakiś highlight, żeby zobaczyć, w czym jest najmocniejszy, nie ma tu co ukrywać, że chodzi o stójkę, ale czy według ciebie przynajmniej Mamed jest gotowy? Nie pytam cię już o gameplan, ale czy on jest gotowy, żeby pójść na taką wymianę z Melvinem?
Na wymianę nie, bo e, Mamed nie ma takiego stylu, żeby iść na wymianę. Mamed e, dobrze pracuje w swoim dystansie i on nie musi wcale iść z nim na wymianę, tym bardziej, że on ma e, krótkie te ręce i wiadomo, że, że z tych wymian w większości przypadków on wychodzi zwycięsko. Także tutaj wymiana z Melvinem to, to, to nie jest najlepszy pomysł, ale moim zdaniem Mamed ma w stójce też bardzo dużo atutów, które może też wykorzystać z Melvinem.
Mhm, dobrze, a jakbyś tak na... Po, ponieważ powiedziałeś, że będziesz podchodził do, emocjonalnie do tych y, trzech pojedynków, natomiast jakbyś tak y, w miarę na sucho potrafił ocenić, y, kto, jak, jak, jak potoczą się właśnie pojedynki twoich y, podopiecznych.
Jakbym chciał, <laughs> no to chciałbym, żeby wszystkie były do przodu, no ale nie ukrywam, że, że są to ciężkie pojedynki. E, żaden z tych pojedynków nie jest taki, że, że podchodzę sobie, dobra, to, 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 to na luzie, a, a tam inna walka będzie, będzie może ciężko. Każda, każda jest naprawdę ciężka i no zobaczymy, no, no to jest, to jest walka.
I oczywiste pytanie, ponieważ widzieliśmy dzisiaj dwóch podopiecznych, tak, Arrachionu na tej gali, jak oceniasz ich występy?
No Paweł Celiński zawalczył walkę amatorską, e, moim zdaniem rewelacyjnie. E, praktycznie e, ciężko się do czegoś przyczepić. Zdominował w stójce, po knockdownie przeszedł do parteru, większość rundy obijał bardzo skutecznym ground and pound z gardy. Przeszedł do bocznej, z bocznej do dosiadu, z dosiadu za plecy, także no tutaj <clears throat> ciężko coś do czegoś się przyczepić. Naprawdę jestem bardzo z niego zadowolony. Druga walka przegrana, również jestem zadowolony, bo e, uważam, że Adrian dał się wszystko. E, Zresztą organizatorzy nagrodzili tą walkę jako walkę wieczoru, dostali zawodnicy pamiątkowe statuetki. E, Myślę, że, że, że była to fajna walka dla oka. No troszeczkę, wiadomo, błędy były, nawet, nawet sporo, no bo szczególnie <clears throat> gdzieś tam te obalenia były po stronie Mateusza, ale no, z czego jestem bardzo zadowolony, rozkręcił się w trzeciej rundzie, czyli ta, ta trzecia runda, gdzie przeważnie zawodnicy już są na zmęczeniu, no to Adrian naprawdę pokazał tutaj e, duszę wojownika. No, no, wygrał to na wszystkich kartach e, rundę dziesięć osiem, także no, no nie, nie jestem, nie jestem na tą walkę jakoś mocno zły, uważam, że, że no, no, ktoś musiał tą walkę przegrać, ale dał się wszystko i wiadomo, błędy, błędy się e, pojawiały, ale <clears throat> była to dobra na pewno walka.
My oczywiście dziękujemy za wywiad i zapraszamy wszystkich widzów na, na, na warszawski Torwar pierwszego grudnia. Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.